Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład barana, przepowiednia na rok 2025, co czeka barana. Ten rozkład może pomoże odkryć, co czeka Was w najbliższych miesiącach. Jaka tutaj jest wskazówka od wyroczni bogiń dla barana? Zmartwychwstanie, czyli to będzie rok dla barana, kiedy baran będzie mógł jakby zdefiniować siebie na nowo. Będzie mógł się podnieść z jakiegokolwiek dna baran odczuwa. Będzie mógł pokonać wszystkie wyzwania, które ewentualnie zaistnieją w 2025 roku. Ta bogini egipska, Nut, ona po prostu zaopiekuje się tobą i będzie cię trzymać za rękę przez cały rok. Baran. I pojedziemy sobie przez wszystkie miesiące. Co w styczniu dla barana? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I energia, główna energia miesiąca, przepraszam, roku 2025. Ewentualne wyzwania, a później na koniec wybierzemy sobie dwie wskazówki. Czyli styczeń. W styczniu 4 monety zaznaczają się sprawy finansowe, inwestycje, czyli sprawy finansowe będą w pozytywnym aspekcie.
Ty będziesz po prostu w takiej rutynie dnia codziennego w tym miesiącu. Będziesz po prostu utrzymywał taki przez cały miesiąc tak jakby taki status quo. Będziesz chronił te zasoby swoje, oszczędzał energię, po prostu trzymał ją blisko siebie, trochę taką nawet zamkniętą pod kluczem, czyli takie zachowanie, czyli nie będziesz otwarty na zmiany. Będziesz raczej tkwił w tej energii ciągle tej samej przez cały styczeń. To będzie taka nieco energia zachowawcza. Ale finanse będą tu dobre, praca też dobra. Może w emocjach będziesz się tak bardziej kogoś trzymał, tkwił w jakimś starym układzie i nie będziesz jakby chciał się, nie będziesz chciał jakby niczego tutaj zmieniać. W lutym absolutne sukcesy we wszelkich poczynaniach. Będziesz na świeczniku, będziesz zauważony, w pracy sukcesy, w miłości sukcesy, w finansach sukcesy. Po prostu luty będzie świetny, będzie bardzo, bardzo pomyślny. Czyli tutaj jakieś wszelkie sprawy, które kiedyś tam zaczniesz, może w styczniu, mają się tutaj szansę pięknie zmaterializować. Wszelkie projekty zakończą się sukcesem, będziesz podziwiany, adorowany i również ktoś może cię zauważyć, kim jesteś, jakim jesteś wspaniałym człowiekiem. Także laury, nagrody, premie będą tutaj spływać na ciebie szerokim strumieniem. W marcu jest możliwość poznania kogoś, wpadnięcia w jakiś romantyczny, gorący romans. Tak, może być możliwość znalezienia pokrewnej duchowo osoby. Może być namiętna miłość, może być też również udane partnerstwo, współpraca z kimś. Tak więc jeżeli są dla Ciebie ważne sprawy uczuciowe, to właśnie w marcu mają szansę się pięknie realizować. Może być przy Tobie jakaś blisko, jakaś piękna, fajna osoba, z którą będziesz czuł powinowactwo dusz, taką bliskość, takie pokrewieństwo. I to może być fajna relacja, ale również może to być Jakaś sytuacja, która będzie się wiązała z jakimś wyborem uczuciowym, z jakąś decyzją. W kwietniu będziesz taki trochę wyciszony, może zrelaksowany, może tak trochę się zamyślisz, po prostu trochę zwolnisz tempo swojego życia. Będzie taki większy spokój. Jeżeli będą jakieś trudne sprawy do ogarnięcia, to będziesz potrzebował nabrać dystansu do tych spraw. Nie jakby działać gorączkowo, tylko na spokojnie. Może zmienić punkt widzenia na jakąś tam sprawę. Także będzie to taki okres spokoju, wyciszenia, odpoczynku, relaksu. W maju będziesz posuwał swoje sprawy do przodu, będziesz otwarty na nowe możliwości, na nowe osoby i będziesz jakby oczekiwał zwrotu z tych swoich inwestycji, ze swoich działań, jakie do tej pory zrobiłeś. Także otwierają się w maju przed Tobą bardzo korzystne perspektywy, nawet na podróże, na poznanie nowych osób, na nowe relacje, nowe inwestycje, projekty. Po prostu horyzont stoi dla Ciebie szeroko otwarty i Ty po prostu też masz patrzeć trochę szerzej na życie, otworzyć się na te nowe możliwości. W czerwcu może będziesz trochę zmęczony tym działaniem w maju, będziesz może potrzebował trochę zrobić taką pauzę, trochę jakby przegrupować się, ogarnąć sytuację i zastanowić się, co dalej, w jakim ja jestem miejscu, co ja dalej chcę osiągnąć. Więc to taka będzie sytuacja. W lipcu wpadnie Ci do głowy jakiś świetny pomysł, jakaś prawda do Ciebie dotrze, coś sobie uświadomisz, może wymyślisz coś ciekawego, zastosujesz w swoim życiu jakieś nowe rozwiązania. Będzie to taki miesiąc myślenia, miesiąc podejścia takiego intelektualnego, jakiegoś poszukiwania prawdy, większej jasności i klarowności, co po prostu dalej. A w sierpniu bierzesz na powrót sprawy w swoje ręce, ogarniasz wszystko, wszystko działa jak w zegarku i ty jesteś w pełnej kontroli. Może też pojawić się, jeżeli chodzi o relacje, jakiś mężczyzna, który Będzie chciał jakiegoś ustabilizowanego związku, ustabilizowanej relacji. Będzie to taki solidny człowiek, na którym się można oprzeć i można mu zaufać. On będzie w ogóle, ale trzeba uważać, aby temu człowiekowi nie dać się zdominować, bo to jest taka mocna energia, to jest człowiek, który chce być liderem, który chce zarządzać i kontrolować wszystko, no ale on może też pomóc Ci ogarnąć trochę Twoje życie. We wrześniu jest uspokojenie sytuacji, uspokojenie Twojego życia, bardziej takie łączenie się z intuicją, ze swoją wewnętrzną mądrością, szukanie jakiejś takiej duchowej prawdy, może jakiś rozwój duchowy. Jest to taki okres spokojny, wyciszony w Twoim życiu. Tutaj jakby trzeba elastycznie podchodzić, nie spieszyć się, być cierpliwym. Sprawy, które ewentualnie załatwiasz, mogą wymagać po prostu dłuższego czasu i trzeba być gotowym na okres oczekiwania, że na coś trzeba poczekać, zanim po prostu przyjdą rozwiązania, czy przyjdzie pełna realizacja tych spraw. W październiku jest jakaś transformacja, jakaś zmiana. Być może coś tu przemyślałeś w tej arcykapłance i doszedłeś do wniosku, że coś w swoim życiu powinieneś zmienić, otworzyć się może na nowe szanse, coś po prostu jakby posprzątać w swoim życiu, no bo i po prostu ten rok się będzie kończył, więc będziesz miał taką ochotę czegoś się pozbyć ze swojego życia, co już nie działa, może jakiejś relacji, może jakiejś sytuacji, może jakiegoś myślenia. Także będzie to miesiąc na porządki w swoim życiu uczuciowym, czy zawodowym, czy w ogóle jakimś każdym innym aspekcie. Będziesz przechodził transformację, będziesz otwierał się na zmiany. No i ważne jest nie bać się tych zmian, bo jeżeli coś wyrzucimy z naszego życia, co już nie działa, to mogą przyjść do naszego życia bardzo fajne nowe rzeczy, nowe osoby. W listopadzie będzie to jakiś miesiąc konfliktów, jakichś sporów. Zobaczmy, na jakim tle.
Tak więc w tym miesiącu, w listopadzie, trzeba uważać na kontakty z ludźmi czy z rodziną, po prostu z innymi osobami, aby nie wchodzić w jakieś spory, jakieś niepotrzebne walki, w których tylko można stracić. Dlaczego mamy tu 5 mieczy? Mogą być tutaj jakieś spory, ewentualnie małżeńskie w rodzinie, więc tutaj jest ważne, aby pamiętać o tym i nie doprowadzić się do jakichś <coughs> trudnych sytuacji, konfliktowych sytuacji. Już zawczasu przygotować sobie jakąś strategię, przemyśleć i zadbać może o sytuację w rodzinie, o po prostu jakby sprawy małżeńskie, żeby to wszystko dobrze się układało. I na koniec roku mamy Króla Monet, więc jest to rok, zakończacie z sukcesem. Cele wszystkie postawione przed Wami będą osiągnięte. Także dzięki ciężkiej pracy, jaką włożysz przez cały rok, uda Ci się wszystko zrealizować. Może to być również grudzień na jakieś transakcje finansowe związane z nieruchomościami. Także te sprawy można domykać. Tu są jakieś sprzedaże i kupna domów, nieruchomości, działek, czy w ogóle wszelkich innych spraw finansowych. Także na pewno sprawy finansowe w grudniu są świetnie poukładane, a Ty sobie po prostu z nimi świetnie radzisz. Może też pojawić się w grudniu jakaś solidna energia o jakiejś osoby, z którą można stworzyć długi, pełny takiego wzajemnego zaangażowania związek. Więc tak reasumując, w styczniu rutyna, w lutym sukces, w marcu miłość, romans, w kwietniu odpoczynek, relaks, w maju nowe możliwości się przed Tobą otwierają, maj, czerwiec przegrupowanie sił Twoich, po prostu ocena sytuacji, co dalej, co działa, co nie działa. W lipcu jakaś klarowność zawita do Twojego życia, jakieś świetne pomysły, bardzo dobra komunikacja z innymi. W sierpniu sprawy bierzesz w swoje ręce, wszystko się dobrze dzieje, Ty zarządzasz na wysokim poziomie swoim życiem, wszystko kontrolujesz.
W październiku jakiś rozwój duchowy, działania w oparciu o intuicję i wewnętrzną mądrość. W listopadzie transformacja, powitanie nowych zmian, korzystnych zmian do Twojego życia. To w październiku, w listopadzie ewentualne konflikty, które można po prostu zażegnać, jeżeli sięgniesz jakby do swojej mądrości, czy nawet skorzystasz z porady jakiegoś mądrego człowieka i mentora. W grudniu finanse świetne, Ty osiągasz wszystkie zamierzone swoje cele, osiągasz to, czego pragnąłeś przez cały rok, więc jesteś w super miejscu wyjściowym do nowego roku. I co my tu mieliśmy? Tutaj mieliśmy główny motyw roku, miłość, nowe relacje, spotkanie nowych osób, dwójka kielichów, czyli miłość, nowe partnerstwo, nowe relacje, jakaś harmonia i równowaga w emocjach i uczuciach. Jakie tu są główne wyzwania? Diabeł i 7 kielichów, czyli uważaj na jakieś swoje takie ciemne trochę strony, jakieś uzależnienia, jakąś toksyczność w twoim życiu, która związana jest z jakąś iluzją albo troszkę w takim siedzeniu zbytnim mocnym wyobraźni i w marzeniach. Czyli usuwamy wszelką toksyczność ze swojego życia, pracujemy nad ciemnymi stronami charakteru i jakimiś zgubnymi nawykami czy nałogami. I szukamy, zastanawiamy się, gdzie w naszym życiu jest iluzja, nie ma prawdy, nie ma uziemienia. To jest ważne. I wskazówka, dwie wskazówki na ten 2025 rok. Słońce i Król Kielichów. Czyli zadbaj o swoje emocje, aby te emocje były na takim na poziomie dojrzałym. Kontroluj swoje emocje, czyli niczego za dużo, niczego za mało. Te emocje po prostu dbaj, aby twoje emocje były wyważone, aby nimi kierować w taki sposób dojrzały. I tutaj masz wielką szansę na rozwój w swoim życiu w tym 2025 roku, na szczęście, na radość, na spełnienie.
To tą szansę daje Ci ten nowy rok 2025, więc wykorzystaj to. Czyli dbaj też o relacje w rodzinie, dbaj o swoje emocje i praktycznie ciesz się każdym po prostu dniem. Staraj się z tego dnia wycisnąć jak najwięcej radości i szczęścia z każdego dnia w tym 2025 roku. I życzę Ci wspaniałego, bardzo pomyślnego roku, obfitego w finanse, obfitego w miłość i wspaniałe uczucia. I dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.